Dzień dobry, witam serdecznie na forex yes trader kropka com. W tym tygodniu ostatnimi czasy działo się tak wiele, że, e, nie będę zamieszczał przykładowych, e, przykładów transakcji, e, poszczególnych transakcji, tylko zrobię po prostu przegląd, e, wszystkiego po troszu, e, co się działo na rynku. Patrzymy na czterogodzinny wykres złota, o którego powinienem zacząć. E, tutaj, e, trady, poszczególne transakcje oparte są o moment inwestycyjny. Inwestycje w dłuższym terminie, w średnim terminie opierają się o perspektywę czasu dłuższą w przeciwieństwie do momentum i day tradingu. Także, e, ten, e, rodzaj handlu, e, instrumentem przypomina bardziej inwestowanie w akcje, e, czy inne walory, które będziemy trzymali dłużej. Przejdziemy teraz na wykres jednogodzinny, gdzie widzimy, że, e, akcja tutaj wyprzedaży w którymś momencie się jakby kończy. Powracają nowi kupujący. Nie mamy pewności, że, e, rynek będzie rósł i rósł, ale w którymś momencie mamy bardzo charakterystyczne zachowanie. Po pierwsze, tutaj już nie ma sprzedawców na rynku, o czym możemy, em, pomyśleć, że rynek powraca na trendzie czterogodzinnym i dziennym do, e, wzrostów. E, Ponadto na jednogodzinnym wykresie nagle mamy cienie, ponownie nie ma sprzedawców, rynek ucieka z niższych podziałów, zaczyna strzelać do góry. Tutaj przerywaną linią zaznaczyłem pierwsze wejście, e, transzowe, e, czyli największe z tych wejść, e, na pozycję długą. Rynek strzelił później agresywnie do góry, e, zaliczył po jakimś czasie większą, e, korektę, prawda? No, zdarza się czasami. Rynek może agresywnie nawet spadać, tak jak tutaj, ale po chwili pokazał, że nie ma, e, więcej sprzedawców, nie ma jakiejś konkretnej perspektywy spadkowej, nie wykona się fala A B C, nawet tylko była to zwykła fala, fala pojedyncza spadkowa. Także tutaj stop loss dla tej pierwszej pozycji, e, żeby inwestycja miała sens, musi być dłużej utrzymywany poniżej ostatniego patternu, czyli formacji, tak? Czyli tak samo tutaj ponownie, kiedy rynek odwrócił do góry, strzelił agresywnie i weszliśmy w rynek w tym momencie, to jest kolejna przerywana linia. E, mamy do czynienia z wejściem na pozycję długą oczywiście, e, i tutaj stop loss był ustawiony również szeroko, jako że jest to inwestycja, a nie, e, tradowanie pod momentum, czyli pod krótkie jakieś zachowanie na fali jednogodzinnej czy czterogodzinnej. Stop loss był ustawiony tutaj poniżej minimów, co, e, niestety było i tak niekomfortowe, bo rynek tutaj przez jakiś czas zachowywał się niepewnie, nie było sprzedawców na rynku, dlatego trzymałem tę pozycję, jedną i drugą. Jeżeli nie ma sprzedawców, to jest duże prawdopodobieństwo, że powrócimy do dużego trendu wzrostowego, co się stało w pierwszym momencie niepewności, kiedy na S and P pięćset znowu nastąpiło jakieś tąpnięcie, czy, e, na jednogodzinnym wykresie zobaczyliśmy, że następuje przesilenie na pozycje krótkie. Em, Rynek strzelił agresywnie do góry, przyciągając moją uwagę poniżej. Proszę zwrócić uwagę, tu mamy zieloną linię, która jest linią wsparcia i oporu kluczowego nawet dla tej fali w tym momencie, można powiedzieć. Także rynek być może od, od góry będzie testował tą linię, ale na razie nie zapowiada się. Agresywnie ruszył do góry, jest pewien, e, odnośnie pozycji długich, przynajmniej na piątek, e, drugiego Września dwa tysiące jedenastego. Aktualnie mamy sobotę, trzeciego września, e, także można spokojnie tutaj chwilę poobserwować te wykresy bez e, ruchów, e, bez mojej pracy na nich, dlatego pomyślałem, że nagram tą krótko, e, krótką wideoanalizę mówiącą o tych transakcjach. Rynek wyrwał się ponad wsparcie i opór, bardzo ważny opór, wsparcie, e, ruch do góry mamy, em, troszeczkę rynek się cofnął, dokonałem e, trzeciego wejścia w rynek na pozycję długą, rynek dalej zaczął marsz na północ, natomiast równie dobrze mógł odwrócić. To by było też dobre, jakby rynek troszeczkę bardziej stopniał, tutaj przetestował tą linię lub też zszedł troszeczkę niżej i dopiero strzelił do góry. To byłoby naturalne, dlatego tutaj stop loss musiał wynosić co najmniej pod, pod tą linią żółtą, bardzo szeroki stop loss, albo nawet początkowo był ustawiony przeze mnie poniżej ostatniej formacji, czyli tutaj całego zachwiania kursu na tych poziomach. Możemy to zaznaczyć w ten sposób. Także stop loss był ustawiony poniżej tego punktu. Tym się różni inwestowanie niedużą pozycją od day tradingu, gdzie day trading weszlibyśmy tutaj w rynek przykładowo. Możemy Państwu zrobić zbliżenie. Day trading polegałby na tym, że weszlibyśmy w rynek w tym momencie, po wyrwaniu się tutaj z bardzo słabych sprzedawców na rynku, tak? Rynek się wyrywa do góry i łapiemy ten ruch, powiedzmy, do góry tutaj dwustu punktów, tak? Stop loss wtedy jest bardzo krótki w porównaniu do tego, co próbujemy osiągnąć na rynku. Także jeżeli rynek zszedłby troszeczkę niżej, to zamyka wtedy taką transakcję opartą o momentum. To był inny rodzaj trade'u, inny rodzaj transakcji, z którym możecie Państwo się spotykać na szkoleniach, że wykorzystujemy wiele strategii, wiele możliwości na rynku, no bo możliwości tak naprawdę jest nieskończenie wiele. Rynek pokazuje w danym momencie, że dalej będzie wyrywał się do góry, także technicznie jakby w poniedziałek był taki obraz jak w tym momencie, można by znowu dokonać pozycji długiej pod ten ruch do tysiąc dziewięćset dolarów za uncję na złocie. Przejdźmy teraz na indeks S and P pięćset, gdzie mieliśmy em, podobną sytuację na pozycjach długich. Mamy tutaj falę wzrostową, która w którymś momencie przyspieszyła przez przemówienie Bena Bernanke, który zapewniał, że rynek ma się dobrze, dlatego mamy silne uderzenie kupujących, brak sprzedających, silne uderzenie. Rynek pozostawał przez wiele godzin na obszarze, w którym czuł się niekomfortowo wcześniej, pokazując swoją siłę, tak? Żadnych sprzedawców w nowym obszarze, gdzie wcześniej uciekał z tego poziomu i wejście w rynek tutaj pojawiło się, a rynek zaczął wybijać się do góry. Otworzyłem pozycję długą naturalnie, która była bardzo dobrym rozwiązaniem, co pokazał rynek tutaj. Nie miał siły też spadkowej. Ponownie rósł, natomiast tu już widać, że nie ma takiej mocnej siły uderzenia do góry, tak jak wcześniej.
Tutaj rynek dalej wzrastał, została otwarta druga pozycja długa w tym momencie, gdy pokazał, że rynek ma jednak siłę, że będzie wybijał się do góry, ale tutaj zaczęło się chwianie. Rynek zszedł niżej, wszedł wyżej, niżej, znowu na ten sam poziom, niżej, znowu cieniem pokazał, że ucieka od górnych poziomów. Trzeba było zamknąć tą pozycję drugą e, otwartą e, w punkcie zero, break-even point, czyli po prostu e, zamknąć ją w tym samym momencie, kiedy została otwarta, żeby nie, nie przynosiła straty. Jednocześnie trzeba było zamknąć też e, drugą pozycję otwartą wcześniej z zyskiem. E, I tutaj pojawił się moment do pierwszej inwestycji na pozycji krótkiej. Inwestycji to może złe określenie w moich ustach, bardziej day tradingu opartego o momentum, czyli o wykres H jeden na tym wykresie. Proszę zwrócić uwagę, można było tutaj pięknie testuje rynek e, sytuację tej linii wsparcia oporu, od dołu testuje, tak? Przebił, testuje, znowu schodzi w dół, można było wejść w rynek z krótkim stopem w nadziei, że tąpnie. Price action, dynamika ceny nie pokazywała tego zejścia, że będzie odbywało się agresywnie, dlatego w tym momencie nie wchodziłem w rynek, ale ponownie, kiedy rynek się obniżył bardziej, pokazał, że to nie jest żart, że jest tutaj przez chwilę i że wzrośnie do góry agresywnie. Rynek pokazał, że dłużej jest poniżej tej linii, że być może odbędzie się jakiś spadek. Tutaj zabrakło kupujących do poziomu tysiąc dwieście. Znowu podobny test jak wcześniej się wykonał i tutaj otworzyłem pozycję krótką na tej linii w momencie mniej więcej tysiąc sto dziewięćdziesiąt siedem na realnym koncie. Taki był punkt otworzenia tego momentu. Później wykres nie spadał agresywnie, ale w końcu zaczął przyspieszać, co spowodowało też strzał agresywny na złocie do góry, o czym przed chwilą rozmawialiśmy, widzieliśmy na instrumencie złoto. I tutaj pierwsza część pozycji otwartej na pozycję krótką została zamknięta w piątek, praktycznie godzinę chyba przed zamknięciem rynku, czyli po godzinie dwudziestej pierwszej została zamknięta tutaj część pozycji w obawie, że rynek może zacząć odwracać, ponieważ nie jest to pozycja krótka w oparciu o trend H cztery na wykresie czterogodzinnym, tylko jest to prosta fala. Proszę zwrócić uwagę, na H cztery nie mamy tutaj sytuacji, kiedy rynek się cofnął i powrócił do dołu znowu. Tego typu sytuacja dla absolwentów moich kursów jest doskonale znajoma i wiedzą, co oznacza odwrócenie trendu tutaj na pozycjach H cztery, które można kontynuować dłużej. Tu mamy do czynienia z prostą falą na H jeden, która przynajmniej na ten moment, jak pokazuję, mogłaby się kończyć w którymś momencie, tak jak ta prosta fala na H jeden, gdzie nie było też odwrócenia trendu na H cztery i po prostu no, w którymś momencie znowu zacznie rosnąć, szczególnie że w czwartek w przyszłym tygodniu przemawia Obama, który będzie aplikował pewnie pozytywne informacje na rynek, że sytuacja ma się super, rynek zacznie znowu pewnie rosnąć, tak? Obojętnie czy z tego poziomu będzie rósł, czy z tego, na którym jest. Takie przemówienia wywołują z reguły wzrosty, bo są bardziej czy mniej naszpikowane pozytywnymi informacjami pod przyszłe wybory w Stanach Zjednoczonych i pod polityków, którzy utrzymują, że sytuacja fundamentalna, ekonomiczna kraju, czyli Stanów Zjednoczonych, ma się dobrze, jest w dobrej kondycji, co powoduje wzrosty na rynku chwilowe, a w dalszej perspektywie prawdopodobnie kolejne załamanie się. Także dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na przeglądanie analiz dziennych, wideoanaliz, w których pokazuję czasami momenty do wejścia w rynek, czasami szybciej, czasami później. Dużo pracy było w godzinach porannych ostatnimi dniami na rynku, na różnych instrumentach. Pokazałem tylko kilka przykładów transakcji. Wszystkiego nie zdołam omówić tutaj, tego, co się działo przez tydzień. Był to naprawdę obfity tydzień w różne transakcje. Część z nich pozamykała się na zero czy z niewielkim zyskiem. Ja omówiłem tylko kilka tych, które były bardziej przejrzyste, bardziej podręcznikowe, bardziej spektakularne pod względem prostoty i trafności, słuszności decyzji. Także dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na szkolenia Forex na żywo. Dziękuję.